Siemanko, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie maskę z gry Dead by Daylight z wykorzystaniem szablonów od Issabel Cosplay, do której linki znajdziecie w opisie. Tą maskę również będziecie mogli dostać, ale na to musicie poczekać na koniec tego odcinka, gdzie będą szczegóły giveawaya. Zapraszam. Pierwszym krokiem jest wycięcie szablonów. Następnie odrysowujemy kształty na arkuszu pianki o grubości 5 mm i wycinamy ostrym nożykiem. Wycięte elementy sklejamy klejem cyjanoakrylowym albo kontaktowym. Gdy nasze elementy są już sklejone, przychodzi pora na ich formowanie, a do tego posłuży nam opalarka. Uformowane części sklejamy razem za pomocą paseczków z pianki, a następnie szlifujemy wszystkie krawędzie. Przyszła pora na zrobienie szwu na masce. Ja do tego użyłem resztek filamentu. Ok, szew gotowy, więc z pianki wycinamy małe kwadraciki i naklejamy na łączenia szwu.
Dobra, wszystkie elementy maski mamy sklejone, więc pora na wypalenie wzorków i zadrapań. Ja do tego użyłem specjalnej wypalarki, ale lutownica też sobie z tym poradzi. Przyszedł czas na malowanie, ale zanim to nastąpi, zabezpieczamy naszą piankę wikolem. Tak zabezpieczoną piankę najpierw malujemy czarną farbą. Będzie to nasza baza pod kolejne kolory. Następnie metodą suchego pędzla nakładamy szary kolor, a gdy on wyschnie, lecimy z białym. Na sam koniec malujemy drobne detale, takie jak druciki szwu oraz krew. Ostatnim krokiem jest przyklejenie gumki.
I skończone. Taka maseczka naprawdę nie zajmuje wiele czasu, co mogliście zobaczyć na moim streamie, który ostatnio się odbywał. Tak, czasami streamuję. I co? Tak, giveaway. Żeby wziąć udział w giveawayu, należy zasubskrybować mój kanał, zaobserwować Issabel Cosplay na jej Instagramie i odpowiedzieć na pytanie u mnie w komentarzu i u niej pod postem konkursowym, jak taka maska pomogłaby Wam w kwarantannie w obecnej gównianej sytuacji. No, więc serdecznie zapraszam, nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, zasubskrybować mój kanał, a wbijajcie też do Issabel Cosplay na jej profil na Instagramie. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.